Witajcie w dzisiejszym komentarzu. Polacy wolą Karola Nawrockiego niż Donalda Tuska. Bardzo ważne wyniki sondażu. Powiem również o tym, że Tusk zamierza zabrać dziesięć miliardów złotych, które miały być przeznaczone na leczenie Polaków.
What?
Czy Krzysztof Stanowski powinien stosować się do wyroku tak zwanego neosędziego według Żurka? Wystosowałem w tej sprawie specjalną interpelację i o niej również dzisiaj powiem. Oczywiście zachęcam do subskrybowania oraz komentowania mojego materiału. No to zaczynamy. Wirtualna Polska opublikowała dzisiaj wyniki sondażu, w którym zapytała, któremu z polityków bardziej ufają Polacy. Zdecydowanie Polacy wybrali Karola Nawrockiego w zestawieniu z Donaldem Tuskiem. To bardzo ważny wynik z tego powodu, że od kilku tygodni widzimy, że Tusk bezpardonowo atakuje prezydenta Nawrockiego, chcąc de facto pozbawić go możliwości sprawowania urzędu. Wyniki sondażu są następujące. Tuska wskazało trzydzieści pięć przecinek trzy procent respondentów, Karola Nawrockiego czterdzieści przecinek sześć procent respondentów. Żadnemu z nich nie ufa według tego sondażu osiemnaście procent i sześć procent nie jest w stanie się określić. Wyniki tego sondażu są również bardzo ważne z tego powodu, że w weekend politycy Koalicji Obywatelskiej uruchomili akcję atakującą prezydenta Nawrockiego za, za to, że ten wetuje rządowi niektóre ustawy. Prezydent żąda, by w sprawach, które mogą budzić jego wątpliwości jako prezydenta, rząd konsultował się z nim, żeby unikać takiego scenariusza i na przykład, żeby finalne brzmienie ustaw było pozbawione kontrowersji, które, na które się nie zgadza prezydent, tak żeby po prostu dojść do jakiegoś kompromisu. Ale Tusk nie chce kompromisu, on chce potężnego konfliktu z prezydentem. Prezydent dlatego również w weekend przypomniał, że w zamrażarce sejmowej znajduje się już kilkanaście jego projektów ustaw, które są realizacją jego obietnic wyborczych. I są to tak dla C P K, P I T zero, Rodzina na plus, ochrona polskiej wsi, mrożenie cen energii, ustawa ukraińska, technologie przełomowe, stop banderyzmowi, obywatelstwo polskie, tak dla polskich portów, godna emerytura, tani prąd minus trzydzieści trzy procent, prawo o ruchu drogowym oraz fundusz medyczny. Jak widzimy, Tusk robi wszystko, żeby uniemożliwić realizację programu prezydentowi, który wybrali Polacy kilka miesięcy temu. Prezydent z kolei nie wetuje rządowi takich ustaw, które stanowią wykonywanie obietnic tego rządu. Co więcej, większość z ustaw prezydenckich nie jest sprzeczna z obietnicami wyborczymi Tuska, więc coś jest nie tak.
O co chodzi? Tusk gra na konflikt. To jest jego żywioł. Tylko czy Polska na tym zyskuje? Jestem ciekaw waszych opinii. Przejdźmy dalej. Rząd Tuska planuje wielkie cięcia w służbie zdrowia. Chodzi aż o dziesięć miliardów złotych w przyszłym roku. Hm. Jak myślicie, że na tą ciepłą wodę w T V P zabraknie również pieniędzy? Nie, tam popłyną miliardy, ale polskim pacjentom Tusk zamierza obciąć aż dziesięć miliardów. Takie cięcia zaproponowała ministrowi finansów minister zdrowia Jolanta Sobierańska-Grenda. Wracają limity. Polacy nie będą mogli liczyć na pewny zabieg leczenia zaćmy. Również tomografy mają być ograniczone, ale mnie <laughs> najbardziej uderza to, że niedawno, jeszcze za czasów Prawa i Sprawiedliwości, wystartował program dofinansowania posiłków w szpitalach, bo to był wstyd, co pokazywali ludzie, jak są karmieni w szpitalach. dziewięćset milionów złotych ma być zabrane z tego programu. Wróci po prostu to żenujące, straszące tak naprawdę ludzi jedzenie. Półtora miliarda również zabierają z programu darmowych leków dla seniorów i dzieci. Seniorom i dzieciom odbierają po prostu leki. Ta lista jest bardzo, bardzo długa, bo chodzi aż o dziesięć miliardów. A Tusk cały czas skupia się właśnie na walce z prezydentem. Cóż, jak zapewne część z Was słyszała, przed weekendem Krzysztof Stanowski dostał zakaz mówienia o Dorocie Wysockiej-Schnepf, arcykapłanka propagandy. Postanowienie zabezpieczające spór Wysockiej-Schnepf ze Stanowskim przed Sądem Okręgowym w Warszawie ma jeszcze kilka innych punktów, które, jak mówiłem w jednym z materiałów, są de facto cenzurą prewencyjną. Sędzia, która orzekała w tej sprawie, ma bardzo ciekawą ścieżkę kariery. Otóż okazuje się, że w sądzie okręgowym pani sędzia Ewa Breś jest zaledwie od trzech miesięcy. Delegował ją tam Waldemar Żurek, tylko że według nomenklatury żurkowej ona jest neosędzią, czyli sędzią nie jest, bo powołana została na wniosek aktualnej K R S, której Żurek nie uznaje. No i Stanowski nabrał wątpliwości. Czy to orzeczenie go dotyczy, czy ma się do tego stosować, czy też nie. No bo przecież neosędzia orzekała w jego sprawie. No co z tego, że awansowana przez Żurka, ale Żurek awansował kogoś, kto nie jest sędzią według własnej filozofii. No i cóż, Żurek nie odpowiedział na to pytanie. Dlatego też skierowałem interpelację poselską do Żurka, żeby oficjalnie w tej sprawie się wypowiedział. Przede wszystkim pytam Żurka, czy uważa, że Stanowski powinien zastosować się do tego zabezpieczenia. Czy jest to zabezpieczenie wydane przez sąd, czy przez jakiegoś przebierańca? Niech Żurek powie obywatelowi Stanowskiemu, żeby była pewność, że on działa zgodnie z prawem. Zapytałem również Żurka o to, czy pani sędzia musiała składać jakieś przyrzeczenia, zobowiązania lojalności wobec Żurka, będąc delegowaną. No bo przecież Jest neosędzią według Żurka, no to jak on jej zaufał? A przypominam, że w sierpniu w Fakcie powiedział, że on chce mieć w sądach swoich ludzi. Oczywiście zapytałem Żurka również o to, no co zrobi z panią Wrzosek, bo pani Wrzosek ledwie kilka tygodni temu pisała na Iksie, że neosędzia to żaden sędzia. Że to nie jest sędzia, jego wyroki nie są ważne, nie trzeba ich stosować. No i co? Pan Stanowski ma teraz posłuchać pani Ewy Wrzosek i nie zastosować się do zabezpieczenia? No pytam, jeśli pan Żurek uznaje, że jednak w jakichś przypadkach on uznaje tych neosędziów, no to co zrobi z panią Wrzosek, która namawia pana Stanowskiego do tego, żeby nie stosował się do orzeczeń sądów? Czy poniesie pani Wrzosek konsekwencje? Pytam również o to, jaka jest skala delegowania sędziów przez ministra Żurka i Adama Bodnara do sądów, bo przypominam, blokują konkursy sędziowskie i delegują sobie sędziów sami, czyli po prostu obchodzą konstytucję oraz ustawy. Pytam również o to, ilu spośród tych delegowanych sędziów jest tymi tak zwanymi neosędziami, czyli sędziami powołanymi po dwa tysiące osiemnastym roku. Ja celowo używam tego sformułowania neosędziowie, ponieważ w tym przypadku stosuję to pojęcie w ich rozumieniu. To oni tak twierdzą, nie ja. Więc niech oni się odniosą do tego, że działają w sposób niekonsekwentny. A ta niekonsekwencja do jakiego wniosku prowadzi? Prowadzi do takiego wniosku, że tak naprawdę ten spór, kto jest sędzią, kto nie jest sędzią, jest fasadą. Fasadą do tego, żeby podporządkować sobie wszystkich sędziów. Dlatego też kieruję to pytania i Żurek musi na to jakoś odpowiedzieć. Oczywiście w jednym z kolejnych nagrań pokażę Wam jego odpowiedzi. Bardzo dziękuję Wam, czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym komentarzu.